Hej! Dzisiaj pokażę Wam, jak w Simsach dwa zbudować garaż połączony z domem na fundamentach. Ten domek to akurat wybrałam przypadkiem, chociaż szczerze Wam powiem, że kiedyś jak byłam mała, to lubiłam w nim grać, ale wybrałam po prostu jakiś, który ma właśnie fundamenty. Najpierw musimy postawić wjazd. Trzeba zostawić jedną kratkę przestrzeni po bokach. To jest bardzo ważne. Postawić ścianę między, między częścią garażową a częścią wjazdową. I tutaj, tak jak mówiłam, tu trzeba koniecznie zostawić miejsce. Jedną kratkę chociaż. A tutaj obojętnie można większy, mniejszy, ja zrobię mniejszy. I wejście. Wejście nie może być w tym miejscu, gdzie będą drzwi garażowe. Wstawię Wam tutaj gdzieś filmik albo screena, jak to wygląda, jak się zrobi właśnie za blisko fundamentów drzwi garażowe. I tutaj już by mogło być schody, ale ja myślę, że zrobię je tutaj, bo tutaj postawię fundament, tutaj schody i tutaj będą wchodzili, więc tutaj idealne miejsce jest moim zdaniem. Teraz jak widać nie możemy tego tutaj połączyć. Tego trzeba wpisać cheat. I otwieramy konsolę Shift Control C i wpisujemy boolprop constrainFloorElevation false, ponieważ bazowo ten cheat jest jako true, jak się odpala gra. I teraz możemy to postawić ścianę tuż obok fundamentów. To się zaraz naprawi. I teraz bierzemy tę podłogę za zero, która jest w trzech kropkach. Można też ten teren wyrównać tym narzędziem do równania terenu, ale wtedy za to płacimy, więc to jest bez sensu. Lepiej wziąć właśnie tutaj za zero sobie ten sufit i wyrównać. Teraz wykasować. I teraz trzeba tutaj wstawić ścianę na te, które się skurczyły do wysokości fundamentów. Teraz jak już mamy ścianę, to bierzemy drzwi garażowe Teraz musimy wyrównać górę. Tu można zostawić sufit, jak ktoś chce, albo wykasować, obojętnie. I teraz znowu Shift Control C i klikamy strzałkę w górę. I teraz mamy poprzedni cheat, który wpisaliśmy. Można sobie wykasować false i wpisać true, bo już nie będzie nam potrzebny ten cheat. Teraz po prostu stawiamy fundamenty, żeby było wejście tam, gdzie chcemy. I schody, a schody właśnie, schody będzie trzeba wpisać inny cheat. Move objects on. Teraz można postawić schody. Teraz jeżeli chcemy wstawić jakąś lampę, to też to musi być na move, move objectsie. Bo inaczej jak tu wpiszemy off, czyli włączymy, to no nie da się. Teraz możemy udekorować jak chcemy. Tylko jedna rzecz. Niestety jak robimy w taki sposób garaż, to robi się coś takiego, taki wzór. Jeżeli to komuś przeszkadza, żeby to było mniej widoczne, to może wziąć jakąś gładką ścianę bez żadnego, żadnego wzoru. I teraz jest to mniej widoczne, jak jest taka gładka ściana, albo można to, nie wiem, jakimiś kwiatami zasłonić, albo krzakami. No i to właściwie jest już wszystko. Teraz można tylko wstawić jakiś samochód. Tutaj ja zaprezentuję, że wszystko działa jak powinno. Może sim sobie wejść. Wszystko działa pięknie, ładnie. Może korzystać normalnie z samochodu. I to by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że był pomocny. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa! I tutaj się zaczęłam zastanawiać, dlaczego to auto się teleportowało, a nie było żadnej takiej animacji wyjeżdżania, jak normalnie mi się wydawało, że była. I ona jest, działa, tylko że trzeba wyjść i wejść z powrotem do parceli i wtedy normalnie ona jest. Już się zaczęłam zastanawiać, czy to jakaś Mandela efekt z tym <laughs> wyjeżdżaniem auta z garażu. Dobrze, to już koniec tej krótkiej dygresji. Teraz to już na serio, pa.